Kortowo tętni życiem nie tylko od poniedziałku do piątku. W weekendy oprócz studentów zaocznych pojawiają się także dwunastolatkowie z indeksami, studenci Uniwersytetu Dziecięcego.
Na nasze zajęcia przychodzi około siedmiuset studentów. Cała ta otoczka akademicka jest zachowana. Dzieci są studentami i mają indeksy, gdzie otrzymują wpis.
Rodzice chętnie przyprowadzają swoje pociechy.
Fantastyczna inicjatywa, fantastyczna. Myśmy wciągnęli właśnie w to jeszcze Daniela, kolegów.
Na Uniwersytecie Dzieci mamy dzieciaczki od szóstego do trzynastego roku życia. Dzieci są podzielone na kierunki. Mamy cztery kierunki. To jest odkrywanie dla sześcio-siedmiolatków, inspiracje dla ośmio-dziewięcio, tematy dla dziesięcio-jedenastolatków i kierunek, nowy kierunek, który otworzyliśmy w tym roku, kierunek Mistrz i Uczeń, dedykowany dzieciom dwunasto-trzynastoletnim. I dziś właśnie organizujemy wykład dla ty-, tychże właśnie dzieci z kierunku Mistrz i Uczeń.
Jak radzić sobie z pięciometrowymi falami na Oceanie Indyjskim i jak pływać bez nawigacji, radził młodym żakom kapitan Tomasz Cichocki.
Po wykładzie dzieci mają pytania, mają wątpliwości, a więc wiadomo, że słuchały, że są kreatywne, że naprawdę mają jakiś pomysł na to, co robią. To jest dla mnie interesujące niezwykle, ponieważ no, zdarzają mi się takie wykłady, kiedy coś mówię, mówię dziękuję, wszyscy wstają, wychodzą. No tutaj moglibyśmy, podejrzewam, z tymi dziećmi jeszcze godzinami rozmawiać.
A co o wykładach sądzą młodzi studenci?
Zajęcia są interesujące, można się wiele rzeczy mm, dowiedzieć, nauczyć się i po prostu to jest lepsze niż siedzenie przed komputerem i granie w grę.